Ciebie też to cieszy, bo w ostatnim czasie wywalczyłeś sobie miejsce w pierwszym składzie na skrzydle i przez to możesz podnosić swoje umiejętności, grając w spotkaniach ligowych.
No, daję z siebie wszystko na treningach, to zaprocentowało, trener to zauważył. No i w ostatnim czasie wystawił mnie w pierwszym składzie, z czego bardzo się cieszę i postaram się nie zawieść i spełnić jego oczekiwania.
W początku było więcej lepszych takich wydarzeń, a przede wszystkim od początku prowadziliśmy, nie było jakiegoś takiego spięcia. No i tu mogliśmy sobie już tak rzeczywiście w tym meczu szukać takich różnych rozwiązań albo dać możliwości grania tym, którzy jeszcze mniej występowali na boisku.
Jest coś, do czego można by się przyczepić. Tutaj Filip mówił, że ta końcówka pierwszej połowy, szkoda, że tak trochę stanęli.
No końcówka, bo mieliśmy już tak dobrze ukształtowany wynik i później przy zmianach ci nie złapali rytmu, zgubili kilka piłek i przeciwnik kontrę przeprowadził. To się nie powinno zdarzyć, bo przy równym wyniku no to może mieć to znaczenie już znacznie gorsze. No, tak jak to się prowadzi, to jeszcze nie ma tego, ale to trzeba się uczyć, żeby takich błędów nie popełnić.
No dokładnie, tutaj po raz kolejny przyjeżdżamy, <laughs> jak cały sezon zaczęliśmy bardzo słabo, mamy bardzo wiele kontuzji, chociaż to nie tłumaczy naszej gry, bo w kadrze 14 zawodników, dzisiaj przyjechaliśmy w 14 i bez Rafała Niedzielskiego i bez Jankowskiego powinniśmy jakąś walkę nawiązać. No niestety znowu początek spotkania, <laughs> gdzie jeszcze było te 5-5, Bartosz Adamczak skręcił kostkę, nie wyszedł już do końca meczu, tak więc no, ciężko nam coś ułożyć, ciężko nam coś zmienić, a jeżeli praktycznie na każdym meczu ktoś nam wylatuje, to czerwone kartki, to w tym meczu Bartosz Adamczak, Marcin Fiałkowski, który miał grać cały mecz na lewym skrzydle, musiał to zostać przeniesiony na koło. Natomiast Gorzów zagrał bardzo dobre zawody. Sądzę, że nawet w pełnym składzie ciężko by było nawiązać równorzędną walkę i wywieźć tutaj korzystny wynik z tego spotkania. Naprawdę Gorzów zagrał zdecydowanie mocniej w obronie. Zdecydowanie jest najmocniejszym zespołem w naszej lidze.
Nie.